Siema, jestem Konopka i jestem wokalistą. Zdebiutowałem w tym roku z singlem Tego Chcę, którego możecie posłuchać na wszystkich platformach streamingowych. W związku z moim debiutem oczywiście pojawił się apetyt na więcej muzyki i więcej twórczości. Do udziału w krajowych eliminacjach, do których się zgłosiłem, namówili mnie znajomi po usłyszeniu tego utworu. Utwór nazywa się W mojej głowie, ale do rzeczy. Utwór ma bardzo głęboki przekaz. Jest o mnie i o mojej historii. Już się stresuję, ale nie ukrywam, że bardzo trudno jest mi się otworzyć i uzewnętrznić, żeby opowiedzieć jego historię. A więc od wielu lat cierpię na zaburzenia depresyjno-lękowe. Nagrywając tę piosenkę, oczywiście najpierw chciałem sobie ulżyć i przelać to na papier tutaj na muzykę, ale później też sobie zdałem sprawę, że ten utwór może być może pomóc innym osobom. I nie ukrywam, że ze względu na to, że jest on osobisty, bardzo przesuwałem w ogóle jego datę premiery i wahałem się, czy go w ogóle wypuścić. Po namowie moich znajomych stwierdziłem, ok, krajowe eliminacje to potencjalnie krajowe eliminacje, jeśli się dostanę, to bardzo szeroka platforma, która może dotrzeć do wielu osób, które cierpią na depresję, na tę okrutną chorobę. Ja mam 31 lat i nagrywając tę rolkę mogę Ci powiedzieć, że udało mi się w bardzo dużym stopniu wyjść na prostą i być szczęśliwym człowiekiem, który teraz realizuje swoje pasje. I chcę Ci powiedzieć, że mimo iż w tej trudnej chorobie ciężko jest czasem dostrzec światełko w tunelu, zawsze znajdzie się koło ciebie jakiś anioł. Zawsze moim zdaniem pojawi się to światełko w tunelu, którego musisz się kurczowo trzymać, bo nadzieja zawsze jest. Jeszcze jedna taka istotna podpowiedź ode mnie. Nie bój się rozmawiać na ten temat ze swoimi znajomymi. Także mam nadzieję do zobaczenia w krajowych eliminacjach do konkursu piosenki Eurowizji. Zapraszam na premierę singla, tak jak mówiłem, 1 grudnia na wszystkich platformach streamingowych, również na platformie YouTube. I link do pre-save'u będzie znajdował się gdzieś tutaj. Albo w komentarzu, albo w opisie, albo w moim bio profilu. Zapraszam Cię na to.